Mecz w Bełchatowie pokazał kilka deficytów, więc chcieliśmy popracować czy to nad ofensywą, czy, czy też również nad pewnymi elementami w defensywie. Także tutaj na pewno wykorzystaliśmy ten, ten mikrocykl dobrze. No i mam, mamy nadzieję, że, że już w najbliższym spotkaniu to pokażemy.
Skupialiśmy się na rywalu, zawsze się skupiamy na rywalu, z kim gramy następny mecz Resovia Rzeszów, więc dokładnie przeanalizowaliśmy styl gry Resovii i na tym głównie się skupialiśmy przez cały tydzień.
W tamtym sezonie, w tamtej rundzie większość zawodników cały czas grała w systemie sobota, środa, sobota, czy, czy ewentualnie piątek, wtorek, sobota, także, także tych, ten, ten nawał spotkań był widoczny. Myślę, że, że jesteśmy do tego przygotowani, więc, więc też zawsze się mówi, że gdzieś tam zawodnicy lubią grać i, i, i przede wszystkim, przede wszystkim cały czas te mecze. No na pewno też daleki wyjazd do, do, do Gdyni. Powrót to, to też na pewno powoduje, że, że gdzieś tam to, to zmęczenie będzie. Natomiast myślę, że, że też wiemy, jak, jak w tym okresie do tego podejść, więc odpowiedni trening, też odpowiednia regeneracja. No i będziemy gotowi.
Myślę, że może być ciężko, ale mamy szeroką kadrę. Na każdej pozycji jest dwóch bardzo dobrych zawodników i myślę, że sobie poradzimy z tym maratonem piłkarskim. Każdy chce grać jak najwięcej meczów i do tego się właśnie będziemy przygotowywać.
Na pewno zespół Resovii po awansie bardzo dobrze zaczął. Zaczął od wyniku trzy zero. Też na pewno zmierzyli się, zderzyli się z tą ligą w ostatnich spotkaniach porażki, natomiast też analizowaliśmy przeciwnika, znamy jego mocne strony, znamy gdzieś tam te, te, te słabsze, natomiast na pewno mocny zespół fizycznie, zespół, który, który ma dobre stałe fragmenty gry, groźne stałe fragmenty gry, no i na pewno niebezpieczne, niebezpieczna drużyna i, i tutaj na pewno nie będzie łatwo, natomiast, natomiast gramy u siebie, będziemy chcieli pokazać, kto, kto rządzi i, i zdobyć trzy punkty.
Myślę, że jak każdy rywal będzie ciężki, jak każdy mecz będzie ciężki do, do wygrania, bo nie ma tutaj łatwych meczy. Myślę, że Resovia Rzeszów zmieniła się, jakby nie patrząc od poprzedniego sezonu, bo awansowała do pierwszej ligi, która jest bardziej wymagająca i na pewno nie odpuszczą na boisku.